No te brwi to sobie dzisiaj dowaliłeś, konkret. Konkret. Porozmawiajmy dzisiaj o tym, co jest znane jako full coverage base, czyli na polskie po prostu nieskazitelna cera, super wysokie krycie. I chciałbym Wam dzisiaj sprzedać moje triki, a raczej takie moje ulubione produkty i typy formuł, które akurat uważam, że w takim bardzo mocno kryjącym makijażu są kluczowe, żeby w dalszym ciągu zachować tę naturalność i świeżość, no i przede wszystkim lekkość. Więc niekoniecznie będzie to tutorial, a bardziej coś, co ja robię, kiedy najczęściej robię zdjęcia, bo bądźmy szczerzy, ja raczej nie jestem osobą, która lubi takie super ekstra mocne krycie na co dzień. Raczej wykorzystuję ten makijaż właśnie kiedy nagrywam, kiedy muszę gdzieś wyglądać nieskazitelnie. Najczęściej jest to po prostu content w internecie. Na twarzy mam oczywiście pielęgnację, jeżeli chodzi o brwi, to zrobiłem dzisiaj hennę i wypełniłem te brwi produktem, który ostatnio bardzo mi się spodobał, więc tylko szybko go tutaj wtrącę. NYX Lift and Snatch to jest taki brow tint, pisak do brwi. Zupełnie dzisiaj omijam temat bazy, czasami jej używam, czasami jej nie używam. I jest do podkładu Max Factor Pan Stick. To jest podkład, który wiem, że wiele osób może go nienawidzić, bo jest to taki typowy podkład w sticku, dosyć tłusty. I to jest właśnie pierwsza rzecz, o której chciałem powiedzieć. Ja zacznę go sobie aplikować tutaj, że ja w przypadku makijażu pełnokryjącego lubię tłuste produkty. Dlaczego? Po pierwsze, te produkty są troszeczkę łatwiejsze do pracowania, bo nic Wam tutaj nie zastyga, a z większością tych bardzo kryjących podkładów czy korektorów one często mają takie zastygające self-setting formuły, które po prostu sprawiają, że praca z nimi jest dosyć ciężka i musicie z nimi pracować dosyć szybko, a jak coś jest szybkie, to nie zawsze jest dokładne, więc ja lubię coś, co jest tłustsze i coś, co też jestem w stanie dużo mocniej wpracować w skórę. Wiadomo, tego typu produkty i formuły też będą miały swoje minusy. Jedną z nich będzie na pewno to, że mają większe zdolności do zbierania się w liniach, ale jakoś mi to nie przeszkadza. Biorę sobie pędzelek i zaczynam sobie to rozcierać. Tak naprawdę dosyć mocno będę ten podkład rozcieniać, więc też pamiętajcie o tym, że jeżeli sięgacie po coś, co jest bardzo mocno kryjące, ja wiem, że ja u siebie dosyć często mówię o tym, że nie lubię kryjących produktów, ale nie chodzi mi tutaj o to, że te produkty są złe. Chodzi mi o to, że często nie wiemy, jak się nimi do końca posługiwać. W przypadku kosmetyków o bardzo wysokim poziomie krycia, pamiętajcie, że one są super. Zwłaszcza jak są trwałe, są świetne. Z tym, że bierzcie na warsztat to, że możecie je rozcienić i nie zawsze musicie nakładać taką, wiecie, konkret warstwę. Jeżeli chodzi o odcień tego podkładu, to jest 12. No i to jest jedna wada właśnie tego produktu, że nie mają oni za dużo odcieni. Świetnym podkładem, który też się sprawdzi do takiego mocno kryjącego looku, będzie podkład z Make Up For Ever HD, ten w sticku. On jest również bardzo przyjemny i przepięknie się fotografuje, a jeżeli chcecie tańszą wersję, troszeczkę bardziej tłustszą, no to właśnie polecam ten z Max Factora. Przyciągnę go również na szyję, bo nie możemy zapomnieć o tym, że jeżeli już robimy full kryjący make-up, to chcemy, żeby on był full kryjący wszędzie, a nie tylko na twarzy, bo to wygląda zawsze dziwnie. W przypadku takich kryjących produktów lubię tą gąbkę jednak na koniec wyciągnąć i ten produkt dokładnie wtłoczyć w skórę, bo najgorszą rzeczą, jaką możecie sobie zrobić, to kupić mocno kryjący podkład, który będzie na waszej skórze leżał i tworzył taką warstwę zewnętrzną, jakby nie będzie się z tą skórą stapiać. Ważna rzecz, o której myślę muszę powiedzieć, to jest coś, o czym często zapominamy. Kiedy kupujemy mocno kryjący podkład, myślimy sobie, o super, jakby on zakryje mi wszystko, z tym, że nie potrzebujemy nigdzie na naszej twarzy takiego samego poziomu krycia. Uwierzcie mi. Są po prostu miejsca, w których potrzebujemy go więcej, na przykład ja tutaj i w różnych innych miejscach, a są miejsca, które wyglądają dobrze i potrzebują naprawdę cieniutkiej warstwy czegoś, co ujednolici tylko koloryt. Dlatego ważna rzecz w takim full kryjącym make-upie to jest stworzenie sobie cienkiej bazy, która ładnie ujednolici cały koloryt, a później idziemy z korektorem. Ja będę używać mojej ulubionej palety, którą mam również w kufrze. To jest Dermacolor Camouflage Mini Palette w kolorze Fair i to jest paleta, która tak naprawdę przez cały rok jest dla mnie idealna i przykrywa wszystkie moje różne fazy odcieni skóry. I to jest marka Kryolan, możecie to zakupić, to nie jest droga impreza, to kosztuje około 120 zł, mniej więcej około 100. Jeżeli natomiast nie chcecie, to po prostu zaopatrzcie się w jakiś fajny kamuflaż, mocno kryjący, który jest po prostu idealnie w kolorze waszego podkładu lub idealnie w kolorze waszej cery. Taka paleta oczywiście będzie trochę lepsza, macie z nią trochę więcej pola do popisu, właśnie jeżeli chodzi o zmianę tego odcienia naszej skóry w ciągu roku, ale też i używamy różnych podkładów. Nasza skóra codziennie wygląda inaczej. Ja czasami używam też tych kamuflaży, jak nie mam zupełnie podkładu, albo jak robię jakiś color correcting na kimś, czy w ogóle taki spot concealing. Wtedy bardzo lubię tego typu produkty, bo mogę sobie z nimi pracować. Dobra, sięgam za pencil brush, to jest akurat pędzelek z Hakuro K220. Bardzo fajny i zaczynam sobie tutaj wszystko bardzo powoli zakrywać. Ważna rzecz, o której myślę, że chcielibyście też dzisiaj usłyszeć, to color correcting, o którym nie rozwijam się dzisiaj specjalnie. Myślę, że możemy sobie zostawić ten temat na oddzielny odcinek, bo jest to dosyć obszerny temat. Jeżeli bylibyście zainteresowani właśnie color correctingiem, jak to wygląda, jak faktycznie wprowadzić to w życie, też taki codzienny rytuał makijażowy, czy bardziej wyjściowy, to dajcie mi koniecznie znać, bo to też jest bardzo fajna droga do tego, żeby jeszcze bardziej ograniczyć ilość tego produktu na skórze i w mocniejszy sposób zadziałać, żeby wyglądało to jeszcze naturalniej i jeszcze lżej. Okidoki, jeżeli chodzi o korektor pod oczy, nałożę sobie Morphe 2 Hide and Peek Concealer. Nie wiem, czy wam go pokazywałem już. Bardzo jest fajny i to jest właśnie korektor, który ma to krycie dosyć średnie, ale w momencie, kiedy na twarzy skupiam się na tak wysokim kryciu, często u siebie lubię, kiedy ta skóra pod okiem jest mimo wszystko dosyć mocno prześwitująca. Uważam, że taki makijaż, kiedy wszystko jest za bardzo idealne, wygląda po prostu sztucznie, a ja tej sztuczyzny nie lubię, więc staram się, żeby w dalszym ciągu był tutaj jakiś pierwiastek takiej naturalności. Widzicie, on bardzo ładnie rozświetla tą okolicę, ale nie sprawia, że ona jest taka obciążona. I przede wszystkim myślę, że widzicie, że kolory wszystkiego są bardzo do siebie zbliżone i ja raczej stronię od tego, żeby bawić się tutaj światłem i robić z tej twarzy taki spotlight, czyli używać jaśniejszego korektora pod oko, na nos, na środek czoła, na brodę. To sprawia, że ten makijaż wygląda trochę nienaturalnie. Zdecydowanie więcej sensu ma nakładanie później bronzera i bawienie się cieniem, myślę. Jeżeli chodzi o tą okolicę wokół oka, to jak mówię, jestem tutaj z tym kryciem dosyć zachowawczy i nie dokładam tutaj nie wiadomo czego. Skupiamy się też na tym, żeby przykryć tutaj jakieś żyłki, jakieś ewentualne zasinienia, ale znowu w bardzo delikatny sposób na górnej powiece. A jeżeli chodzi o dolną jeszcze, to mówiłem o tym już nieraz, że ja bardzo nie lubię dojeżdżać korektorem za wysoko. Tak naprawdę tutaj ta moja zmarszczka taka mimiczna, o teraz ją dobrze widać, jest takim moim wyznacznikiem, że wyżej z tym korektorem już nie wjeżdżam, ewentualnie zawsze sobie nałożę troszeczkę więcej produktu tutaj w zewnętrzne kąciki, gdzie ta moja skóra ma tendencję do po prostu bycia ciemniejszą. Tak naprawdę jeżeli chodzi o zabawę z tymi wszystkimi kamuflażami, korektorami, to myślę, że ja w tym momencie spasuję. Nie chcę przesadzić, ale oczywiście możecie tutaj spędzić dużo więcej czasu. I też przyznam Wam szczerze, że na czyjejś twarzy dużo łatwiej jest zrobić spot concealing niż na sobie, bo macie po prostu większą kontrolę, dokładnie widzicie wszystkie kąty twarzy, a na sobie jest to po prostu troszeczkę cięższe. Natomiast w dalszym ciągu polecam jednak robić to, niż nakładać grubą warstwę kryjącego podkładu na całą twarz, modląc się, że zakryje wszystko. Zanim przejdę do setowania tego makijażu, użyję sobie czegoś, co wróci tej mojej skórze naturalność i życie. I będzie to róż z Iconic London w kremie w kolorze Rose Riot. I to jest taki dosyć naturalny, chłodny odcień różu. To jest róż żelowy, więc znowu ta formuła jest bardzo, bardzo delikatna. Nałożę go tym samym pędzlem, którym nakładałem podkład. Swoją drogą jest to świetny pędzelek, znowu Hakuro K117. Wszystkie pędzelki, które dzisiaj używałem, są właśnie z tej linii od Hakuro. I nakładam ten róż w tych miejscach. Zróbcie sobie taki eksperyment, potrzyjcie całą waszą twarz i sprawdźcie, gdzie ta skóra się najczęściej jakby zaczerwienia. U mnie zdecydowanie jest to tutaj ta górna część policzka, wręcz wjeżdża to na ten moment pod okiem. Tak naprawdę myślę, że więcej tego nie potrzebuję. Jeżeli chodzi o zabawę bronzerem, to tutaj też byłbym raczej dosyć uważny. Jeżeli chcecie to utrzymać w takich, powiedzmy, nie telewizyjnych, a bardziej filmowych warunkach, czyli gdzie ten makijaż wygląda tak, jakby go prawie miało w ogóle nie być, to raczej od bronzerów, mocnych rozświetlaczy trzymałbym się po prostu z daleka, bo to tylko sprawi, że ten makijaż będzie wyglądać jeszcze bardziej makijażowo, więc tutaj zupełny umiar, uwierzcie mi, że będzie bardzo pozytywny. Przejdźmy do setowania tego makijażu. Ja użyję sobie dzisiaj pudru z NYXa, o którym mówiłem Wam w ostatnim Get Ready With Me, takim teście nowości. To jest Can't Stop Won't Stop. Mam go w kolorze Light i bardzo lubię ten puder, dlatego że on nie jest matowy na skórze. On ma takie bardzo miękkie, semimatowe wykończenie. Nałożę go również pędzelkiem z NYXa, bardzo fajną taką miotełką, to jest numerek 24. I po prostu teraz tak, te miejsca, które wiem, że najszybciej zaczną się wyświecać, delikatnie, bardzo delikatnie pudruję. Widzicie? W dalszym ciągu ta skóra ma takie delikatne odbicie światła, ale jednocześnie jest zmatowiona, ale jednocześnie nie wygląda na suchą i na taką tempo matową, bo to jest też, no, ta skóra też nie wygląda, wiecie, zdrowo i naturalnie, kiedy wygląda jak taka matowa kartka papieru. No i teraz kwestia tego, co chcecie zrobić z tymi takimi miejscami dosyć ciężkimi w utrzymaniu makijażu, czyli wszystkie linie, zmarszczki mimiczne. Możecie tutaj zrobić baking, natomiast ja zdecydowanie bardziej wolę ten makijaż delikatnie zasetować i później mieć tą opcję, żeby sobie gdzieś tam ewentualnie coś rozklepać. Też właśnie takie tłustsze produkty dają ten komfort, że nawet jeżeli coś nam się tam stanie, to możemy sobie po prostu je delikatnie poprzesuwać, a w przypadku produktów mocno zastygających opcja tej poprawki jest trochę cięższa i zdecydowanie bardziej utrudniona. Tutaj mam Makeup Fixer z Pierre René, to jest produkt, o którym przypomniała mi Kaśka Żurawska i to jest nic innego jak, mówiąc kolokwialnie, lakier do włosów, tylko że do twarzy. I teoretycznie, jeżeli macie jakiś hardkorowy moment w waszym życiu, możecie użyć lakieru do włosów i zadziała to w ten sam sposób. To po prostu sprawia, że makijaż robi się wodoodporny, odporny na ścieranie i jest po prostu troszeczkę bardziej trwalszy, więc czymś takim w aerozolu spryskujemy całą twarz, nie oddychamy, nie chcemy wdychiwać tego alkoholu. No i pamiętajcie też, że takich produktów raczej używamy raz na jakiś czas, bo no to jest dosyć hardkorowe i po prostu może Was pozapychać i na pewno nie jest najzdrowsze używanie tego codziennie. Zabieramy to coś 20 cm od naszej twarzy i po prostu spryskujemy się cali. Nie za dużo, ale też nie za mało. Pamiętajcie, żeby równomiernie przykryć po prostu całą powierzchnię. Nasz makijaż jest utrwalony. Bardzo też polecam ten produkt dla osób, które robią makijaże okolicznościowe, bo jest to po prostu bardzo fajna i przystępna cenowo opcja. Ale tak naprawdę jeżeli chodzi o Kryolan, chociażby ma taki produkt, który sprawdza się dokładnie w ten sam sposób i działa na tej samej zasadzie. Ostatnią rzeczą, którą bym w tym momencie zrobił, to dodał tej skórze trochę więcej przezroczystości. Sięgam sobie za kredkę. Tu akurat mam Benefit Precisely My Brow Pencil w kolorze 03 i to jest taki odcień, który bardzo fajnie mi się sprawdza, jeżeli chodzi o robienie, uwaga, pieprzyków. I myślę, że o tym też już nieraz mówiłem, że jeżeli macie naprawdę jakiegoś konkret syfa, którego chcecie zakryć, to w tym wypadku najlepiej sprawdzi się po prostu namalowanie pieprzyka w tym miejscu. Napiszcie mi, czy pomogłem i czy któreś z tych tipów wydały się Wam przydatne. Jeżeli ten film Wam się spodoba, to z przyjemnością zrobię cały odcinek poświęcony właśnie takim full kryjącym kosmetykom i jak nimi pracować. Może postaram się też zaprosić jakiegoś gościa, żeby pokazać Wam na kimś, jak pracować właśnie z tego typu formułami i stworzyć flawless base. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się ciepło, buzia. Cześć!